Wysoka Izbo, jak widzimy wszyscy, historia bardzo przyspieszyła, dzieją się rzeczy kluczowe dla przyszłości Europy Środkowo-Wschodniej i pojawił się temat wysłania polskich wojsk na Ukrainę. Wprawdzie premier Donald Tusk oraz szef M O N-u mówią, że nie ma takiego tematu i że Polska tych żołnierzy nie wyśle, ale Francuzi mówią, że w Polsce panuje ponadpartyjne porozumienie, żeby ten temat uruchomić dopiero po wyborach prezydenckich. Polscy mainstreamowi, prorządowi politycy namawiają do wysłania polskich wojsk na Ukrainę. Dlatego, żeby załatwić ten temat, żeby wszystko było jasne, przygotowałem projekt uchwały wzywający rząd do niewysyłania wojska na Ukrainę. Taka uchwała będzie bardzo dobrym argumentem w ręku Donalda Tuska, gdy będzie negocjował z Zachodem. Będzie mógł powiedzieć, że on może by chciał, ale polski Sejm mu tego zabrania. Dlatego składam wniosek formalny o odroczenie obrad, zwołanie Prezydium Sejmu Konwentu Seniorów i uzupełnienie porządku obrad o głosowanie nad uchwałą wzywającą polski rząd do niewysyłania polskiego wojska na Ukrainę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pan poseł Śliwka ma. Dziękuję bardzo. Pan poseł Śliwka ma wniosek przeciwny. Nie chce odraczać obrad.
Bardzo, bardzo dziękuję, panie marszałku.
Bardzo proszę.
Wysoka Izbo, nie ma co odraczać posiedzenia, panie pośle Mentzen. Trzeba szybko procedować nad tym projektem uchwały. Prawo i Sprawiedliwość jest przeciwko, stanowczo przeciwko wysyłaniu wojsk polskich na Ukrainę, ale żeby wysłać wojska na Ukrainę, potrzebny jest wniosek Rady Ministrów oraz zgoda pana prezydenta. Karol Nawrocki jasno mówi, że jest przeciwko wysłaniu wojsk polskich na Ukrainę. A co mówi lewicowy aktywista Rafał Trzaskowski? Trzaskowski zrobi wszystko to, co chce Donald Tusk i liderzy europejscy. Trzeba tej uchwały, bo oszukaliście nieraz w sprawie paktu migracyjnego, w sprawie kwoty wolnej od podatku. Tak samo oszukacie tutaj. Potrzebne szybkie procedowanie tej uchwały. Dziękuję.